Wystarczy się dobrze uczyć. Wystarczy mieć osiągnięcia artystyczne, edukacyjne, sportowe.
Oglądają Państwo podsumowanie najważniejszych wydarzeń września w gminie Sępólno-Krajeńskie. Lucyna Grabiec, witam Państwa w telewizji regionalnej Krajna T V. Nasz program zaczniemy tym razem od stypendiów, nagród i wyróżnień dla najzdolniejszych uczniów. A oprócz tego powiemy jeszcze
Jesteśmy przygotowani do rozpoczęcia robót, ale żeby roboty rozpocząć, musimy wyłonić wykonawcę.
o odłożonej na przyszły rok rewitalizacji Placu Wolności,
Pan burmistrz w tym rozdaniu, i dlatego tutaj jestem, rozbił bank, szanowni państwo. Zaraz powiemy, jaka to kwota, bo to ogromna kwota.
o rozbitym banku i remoncie kilku ulic w Sępólnie, o nowej sali gimnastycznej w szkole podstawowej w Lutowie i o rozpoczętej budowie kanalizacji w mieście za prawie pięć milionów złotych.
Ulice Bratkowa, Storczykowa, Wiklinowa, Liliowa, Owocowa.
Nasz program zaczynamy od najzdolniejszych uczniów sępoleńskich szkół. Już od ładnych paru lat, pod koniec września wszyscy uczniowie, którzy zasłużyli na nagrody, są zapraszani na uroczystą sesję Rady Miejskiej, gdzie odbierają wyróżnienia z rąk burmistrza i przewodniczącego Rady.
Liczby są imponujące. Mamy aż czterdziestu siedmiu stypendystów, sześćdziesiąt cztery nagrody indywidualne i zespołowe. To jest pokłosie ciężkiego, ciężkiej pracy naszych uczniów i nauczycieli, naszych szkół. Jak zwykle odbędzie się uroczystość na, uroczysta sesja na, na tym pięknym obiekcie, na hali Krajna Arena. Spodziewamy się przybycia rodziców, dziadków, no i oczywiście najważniejszych bohaterów, uczniów i ich nauczycieli.
Panie dyrektorze, co trzeba zrobić, żeby takie stypendium otrzymać?
Niewiele. <laughs> Wystarczy się dobrze uczyć. Wystarczy mieć osiągnięcia artystyczne, edukacyjne, sportowe. No i oczywiście adekwatnie do, do grupy wiekowej na poziomie powiatowym, wojewódzkim lub ogólnopolskim.
Czy te kryteria które pozwalają uczniom osiągnąć z jednej strony stypendium naukowe, a drugie zdobyć wyróżnienie, tak jak pan mówi, na poziomie powiatu czy województwa, czy one są mocno wyśrubowane, czy, czy to jest tak, że, że no bo dzieci jest dużo?
Nie, ja myślę, no zawsze można o tym dyskutować. Rzeczywiście średnia pięć cztery w szkole podstawowej, która jeszcze ciągle obowiązuje, a ją z, od przyszłego roku już jest nowe kryterium dla klasy siódmej i ósmej, będzie nieco niższe, pięć dwa, rzeczywiście nie jest łatwe do osiągnięcia, to, to jednak trzeba potwierdzić. Ale jednak czterdziestu siedmiu stypendystów w skali naszej gminy, uwzględniając jeszcze gimnazjalistów z klasy trzeciej zeszłego roku, to jest znacząca liczba. Obserwujemy w innych samorządach, że liczba stypendiów jest nieco mniejsza. To albo bardzo dobrze świadczy o, o, o pracy naszych uczniów, albo o tym, że rzeczywiście nasi, że te kryteria nie są no, aż tak bardzo wyśrubowane, skoro pan o to pyta. Ja niemniej jednak korzystając z okazji chciałbym wszystkim gorąco, serdecznie pogratulować. Jestem bardzo dumny z was wszystkich, nasi kochani uczniowie.
Tak jak i sąsiednie samorządy, tak i Sępólno Krajeńskie otrzymało pieniądze z Funduszu Dróg Samorządowych. Dzięki temu dofinansowaniu remont mógł się rozpocząć na ulicach Parkowej, Lipowej, za chwilę ruszy także na Sportowej, Bowit oraz Centrum Lutówka. Te trzy remonty będą kosztowały około sześć milionów złotych. Nic więc dziwnego, że wojewoda mówił o rozbitym przez Sępólno banku.
Bardzo się cieszę, że właśnie z tego skorzystało, skorzystał samorząd Sępólna Krajeńskiego, już nie mówiąc o panu staroście, który tych zadań drogowych w ramach nawałnicy zrobił bardzo dużo, ale pan burmistrz w tym rozdaniu, i dlatego tutaj jestem, rozbił bank, szanowni państwo. Zaraz powiemy, jaka to kwota, bo to ogromna kwota. I bardzo chciałbym pogratulować tego państwu, panu burmistrzowi, pracownikom urzędu, radnym, całemu samorządowi, panu staroście z całym otoczeniem, którego może tutaj dzisiaj nie ma oprócz przewodniczącego Rady Powiatu, ale wszyscy pracownicy pracowali ciężko przez te cztery lata razem z moimi współpracownikami dla dobra tutaj właśnie tego powiatu. Także serdecznie gratuluję.
Pan wojewoda łaskawy był powiedzieć, że gmina Sępólno Krajeńskie rozbiła bank. Chcielibyśmy te banki rozbijać dalej. Oczywiście jest to dla nas ogromne wsparcie, bo dzięki tym środkom będziemy mogli faktycznie uruchomić od nowej budowę dróg na terenach naszych osiedli, ale też i na terenach wiejskich. Bardzo serdecznie dziękuję, a zarówno panu posłowi ministrowi, jak i panu wojewodzie za to, że gmina Sępólno Krajeńskie będzie mogła realizować te programy w naszej gminie. Dziękuję bardzo.
Panie burmistrzu, kilka miesięcy temu informowaliśmy o, o tym, że najprawdopodobniej w tym roku rozpocznie się tak długo przez wszystkich wyczekiwana rewitalizacja centrum miasta, Placu Wolności, tych wszystkich uliczek w kierunku kościoła. Czy to prawda, że teraz pozwolenia na budowę już są i czy to oznacza, że, że lada chwila ta rewitalizacja ruszy?
No można powiedzieć tak, że wszystkie pozwolenia i zgody mamy, zarówno od wojewody, jeżeli chodzi tutaj o obszar drogi krajowej, jak i z, ze starostwa powiatowego, jeżeli chodzi o pozostałe roboty w obszarze naszego Starego Miasta. Mamy też uzgodnienia od wszystkich właścicieli nieruchomości, więc praktycznie jesteśmy przygotowani do rozpoczęcia robót, ale żeby roboty rozpocząć, musimy wyłonić wykonawcę. Oczywiście w trybie ustawy zamówień publicznych, więc tutaj ten czas jeszcze jakiś musi to potrwać. No i trzeba wziąć pod uwagę to, że jesteśmy pod koniec miesiąca września, przed nami zima i tego typu roboty raczej nie powinny być na zimę wykonywane. W związku z czym teraz ten czas końca roku i początku przyszłego roku poświęcimy na przygotowanie się do realizacji tej inwestycji, czyli wyłonienie wykonawcy, inspektorów nadzoru i przygotowanie całego terenu pod inwestycje. No a w przyszłym roku na wiosnę powinny prace już ruszyć. Oczywiście będziemy chcieli, żeby prace były wykonane jak najszybciej, z jak najmniejszą uciążliwością dla tych wszystkich, którzy korzystają z tego obszaru, a to przypomnę jest centrum miasta, więc praktycznie nie tylko mieszkańcy, właściciele sklepów, ale też i wszyscy, którzy tam dojeżdżamy i, i, i tam przebywamy. Będziemy chcieli oczywiście, żeby prace przebiegły szybko. Niemniej już teraz można powiedzieć, że no będą pewne utrudnienia i z tym musimy się pogodzić i poczekać, ale myślę, że po rewitalizacji wszyscy będziemy zadowoleni z tego pięknego centrum naszego miasta.
Przed miesiącem pokazywaliśmy w naszym programie nowo wyremontowaną salę gimnastyczną w Szkole Podstawowej numer jeden. Tymczasem we wrześniu podobnego remontu doczekała się także sala gimnastyczna w Szkole Podstawowej w Lutowie.
Na sali gimnastycznej ułożyliśmy podłogę z desek sosnowych. Wycyklinowane one zostały, wytrasowane i wymalowane linie, trzykrotnie wymalowane lakierem. No i na dzień dzisiejszy mamy nową salę, na której dzieci oczywiście, którą dzieci mogą użytkować. Kwota zadania to jest to pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych.
Na koniec jeszcze kilka słów o rozpoczętej budowie kanalizacji w Sępólnie.
Ma ona połączyć z oczyszczalnią tereny w mieście, które do tej pory kanalizacji nie miały. Chodzi między innymi o hotel Jan, pole namiotowe i osiedle leśne, a także osiedle domków jednorodzinnych w kierunku Kawli.
Realizowane są prace na osiedlu na Kawle, czyli ulice Bratkowa, Storczykowa, Wiklinowa, Liliowa, Owocowa i na ulicy Rzecznej i Niechorskiej. Będą też realizowane prace na ulicy Radosnej, Chojnickiej, na osiedlu Leśnym i na plaży.
Wydaje się, że jest to bardzo duży zakres prac, a, a czasu, jak pani mówi, mało. Do końca roku nie macie obaw, że, że będzie jakiś poślizg i nie zastanawiacie się, nie zastanawiacie się, czy firma zdąży?
Na dzień dzisiejszy nie mamy takich sygnałów, żeby wykonawca nie zrealizował tego zadania w terminie. Prace są realizowane zgodnie z harmonogramem.
I to już wszystkie najważniejsze informacje września w gminie Sępólno Krajeńskie. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych programach na antenie telewizji regionalnej Krajna T V.